Witam wszystkich serdecznie. Jacek Bartosiak. Chciałbym gorąco i serdecznie wszystkich zachęcić do zakupu tej książki. Jacek Bartosiak, George Friedman, Wojna w kosmosie, przewrót w geopolityce. Książka, z której jestem bardzo dumny. Książka, która powstawała, no, fizycznie powstawała półtora roku. Myślenie o niej trochę dłużej. Pisaliśmy ją razem z Friedmanem. Premiera w ogóle w Polsce. Najpierw jest po polsku. Będzie dopiero później wydana po angielsku. Jest to specjalnie zrobione dla Was, dla czytelników w języku naszym ojczystym. Książka, która też jest dla mnie o tyle wyjątkowa, nie tylko dlatego, że napisałem ją z George'em Friedmanem, ale czułem, że jestem w stanie już napisać bardziej dojrzale, syntetycznie, o ziemskiej geopolityce, o nowej domenie. Nie bałem się własnych wniosków. Było też dużo warsztatów, warsztatów wojennych, warsztatów intelektualnych z Friedmanem i ta książka jest wynikiem tych wszystkich przemyśleń. Wybiega mocno w przyszłość, ale opisuje też teraźniejszość. Bardzo dużo sięga przeszłości. W niej znajdują się takie smaczki, wydaje mi się, że ma dobrą równowagę. Jest i o wojnie, i o pokoju, o robieniu pieniędzy i o wielkich strategiach wielkich mocarstw, o ludziach indywidualnych, intuicji człowieka, o śmiałkach, o wierze w człowieka, a jednocześnie jego ciemnej stronie, wojowaniu, realizacji interesów, robieniu pieniędzy za wszelką cenę. Próbą zbilansowania tego i przełożenia tego na przyszłość. Jak ta nowa domena, domena kosmiczna, będzie wpływać na układ sił w świecie, na największą superstrukturę geopolityczną, czyli rywalizację Eurazji czy superkontynentu z Oceanem Światowym. Jak będą się kształtowały przepływy strategiczne z tym związane, obecnie już na Ziemi i na nie wpływa już kosmos, domena kosmiczna, jak GPS na przykład i inne rzeczy, transmisję danych, ale też jak powstaną przepływy strategiczne w kosmosie. Najpierw transmisji danych, później jeszcze inne, być może kiedyś nawet konwoje z transportami z pasa asteroid albo z Księżyca. I to z George'em razem staraliśmy się opisać, te prawidłowości, taki manual, jak podchodzić do tego, jak politycy powinni się poruszać po tej matrycy, jak rozumieć też współczesne wyzwania globalne w trakcie realizacji między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Także jest to książka dla mnie naprawdę wyjątkowa. Włożyłem w nią bardzo dużo pracy, też nawet osobiście ją później tłumaczyłem, bo pisaliśmy ją po angielsku początkowo, znaczy w oryginalnej wersji jest po angielsku. Także tym bardziej gorąco i szczerze mogę Państwu polecić. Jacek Bartosiak, George Friedman, Wojna w kosmosie, przewrót w geopolityce. Zapraszam.